Gość ma nick Adix 2 200 800. Sprawdź go jakoś. Syno czwarta noc. Wychodzi. Chyba. Nie, będzie kopał na awku. Kopię na awku.
X2800.
No. Aha, żelazny, dobra.
Dobra, chleb go.
<laughs> Czyli Batis, ty?
Ej, mam typków, mam typków! Shiftujcie, shiftujcie, tam do tej, tam gdzie skoczyłem do tej jaskini.
Gdzie?
Dwóch typa.
Aha, dobra, tutaj.
Shiftujcie. Lol, ale farty.
No widzę. Widzę, widzę, widzę.
Nie mięso. No shiftujcie, no.
Czy shiftuję, kurwa, master zabił. Jebany cel, kurwa, chuj w dupę mu.
No zaraz też zabijemy. Dwóch typa. Jak nie trzech.
Gdzieś.
Kurwa, ja mam jednego koksa i kurwa połowę.
No to nie wbijaj na razie od razu. Jesteście tu, czy nie?
Nie masz złota?
Mam 40 lat.
Dalej, bo ja schodzę, nie? Ej.
No my jesteśmy za tobą, nie?
No nie jesteście za mną.
Ej, ja tym kanionem schodzę. Ciągle.
Ja się wkupuję na pysk.
Jakiegoś DPP coś tam.
Ja też. PP, coś tam wbijam się na pysk. Diaksowy, diaksowy. Lak. Lak. Halo?
A no lag.
Lak jest.
Unlag.
Chwilę tylko. LOL. LOL.
Enchantowany czy nie?
Ta.
Lag jest.
Kurwa.
Nic nie może zrobić gościu, nie? Ja go klepię cały czas.
To ja też nie mogę nic.
Też nic nie mogę zrobić.
Tylko jeden jest na razie widoczny. Aha. Wywaliło mnie, upłynął czas.
Emo.
LOL. Powiedz mi, że padłem, nie? To... Wyzywam ten serwer, nie?
Emo serwer.